Spotykamy się dzisiaj w bardzo przyjemnych okolicznościach. Spójrzmy na tę nową salę sportową, na którą z utęsknieniem czekali uczniowie i cała społeczność Mieszkowa. Gminne obchody Dnia Edukacji Narodowej to wyjątkowa okazja, by dokonać uroczystego otwarcia tego obiektu oraz by uhonorować 26 bardzo aktywnych, oddanych misji nauczania i wychowania dyrektorów i nauczycieli. Tutaj w Mieszkowie powstała nowoczesna, w pełni wyposażona sala sportowa o powierzchni ponad 500 m2, dająca możliwość rozwoju fizycznego nie tylko uczniom, ale całej lokalnej społeczności. To odpowiedni moment, by podziękować byłemu sołtysowi i radnemu obecnemu Józefowi Baumanowi, który zaproponował, aby projekt sali wykonać z funduszu sołeckiego. Mieszkańcom Mieszkowa dziękuję za to, że zgodzili się taką propozycję przyjąć, bo to dało początek tej inwestycji.
Niech spocznie na was wszystkich, korzystających z tego niezwykłego domu, sali gimnastycznej dzisiaj otwartej i za chwilę poświęconej. Błogosław wszystkim nauczycielom, wszystkim uczniom, błogosław wszystkim, którzy będą korzystać z tej sali, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Brawo! Przód! Baczność! Prezentuj broń! Na ramię broń! Kolejno odlicz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12!
Ładuj! Na cześć otwarcia sali gimnastycznej przy Szkole Podstawowej imienia generała Stanisława Taczaka. Salwą! Wal!
1, 2, 3, 5, 7, ile razem, oj nie wiem. 1, 2, 3, 5, 7, ile razem, oj nie wiem.
Nie dostaniesz jedynki, jak odrobisz rachunki. Masz się za naukę brać, a nie tylko w piłkę grać.
Dla naszej pani każdy wie przecież, zrobimy wszystko, wszystko na świecie.
Cały czerwony, a z mózgu bucha żar rozogniony. Ach, jak tu strasznie!
Uch, jedynką pachnie.
Ach, jak się boję o stopnie swoje! Już ledwo sapie, zębami zgrzyta, gdy nauczyciel kogoś zapyta.
Dziękuję bardzo. Spocznij.